Halo, halo, cześć, siemanko, Tibijczycy. Niecodzienny odcinek. Zrobimy sobie nostalgiczny powrót do Rookgaardu, każdemu Tibijczykowi znanej wyspy. A więc tak, żeby się tu dostać, musicie mieć ósmy level, chyba bodajże. Wyjść tą postacią na mainland i następnie dopiero możecie opuścić Dawnport następną postacią, zagadając do Inigo, tego pierwszego NPC-ka, piszecie do niego hi, Rookgaard, yes, yes i jesteście na Rookgaardzie. Mianowicie, no, przejdziemy sobie przez Rookgaard w starym, dobrym stylu. Ustawimy sobie jeszcze Citizena. Jaki to był, kurczę, nie pamiętam do końca, jak to wyglądało. Ale zróbmy, że niby coś w ten deseń był ten strój. Chociaż nie, był bardziej brązowy chyba. Coś takiego sobie ustawimy. Mniej więcej. I teraz tak. Zrobimy sobie po prostu coś na zasadzie tych questów początkowych. O proszę, nawet Rookstayer jakiś. Prawdopodobnie. Hello, my friend. A więc tak. Tutaj zrobimy sobie, no, zrobimy sobie chyba tego Rookie Guard Questa. Mamy tutaj misja druga, Defense. Musimy zbudować muskuły i znaleźć parę kamieni i ustawić je, włożyć w katapulty. Teraz tak, każdy, kurczę, każdy prawdziwy Tibijczyk, tu mi uszko ostaje przez słuchawkę. Brzydko to wygląda. Zawsze jeszcze ustawimy sobie tak, grafika, efekty, show light effects. Pamięta, że tutaj pod tą beczką zdobywało się doublet. I to było piękne, to była piękna rzecz. Teraz tak, schodzimy sobie tutaj, odpalimy sobie pochodnie i bijemy wspaniałe raty, tak jak ze starych dobrych czasów, nie? Tu mam premium features jakieś, nie wiem. Co to przecież paca mam jeszcze przez te... Co ty nie bijesz, gościu? Bij go! Bij tego rata na fafę go. A niestety nie będzie aż taki, kurczę, ten powrót nostalgiczny, bo jest, no, jest kryt, jest ten bonus exp, to troszkę nam to zniweczy nasze plany.
No ale kurczę. Kto nie, jeśli pamiętacie te czasy, a na pewno je pamiętacie, ci starsi gracze, możecie napisać, ile czasu spędziliście na przykład wychodząc pierwszy raz z Rookgaardu, bo mi to chyba zajęło miesiąc, pierwszą moją postacią. Jeszcze <laughs> pamiętam, wtedy założyłem postać na serwerze Inferna. I wyszedłem z Roka i nie wiedziałem, że to jest po prostu serwer Enforced PvP. No i trochę się dziecko zdziwiło, jak wyszło z Rookgaardu i dostało na bombę na balet od razu. Deseczka, pekerka. No, byłem trochę zniesmaczony tym faktem. Założyłem wtedy postać na serwerze Isara. Bodajże, wtedy tam mój brat grał. No i proszę, Klub Fighting 13 to troszkę nie halo, że się z tymi skinami 12-12 zaczyna, no ale niestety nic na to nie poradzimy. Mogliby dodać przy wyborze postaci opcję, że po prostu wybierasz od Rookgaardu pierwszy level, nie drugi i robisz ten content sobie. Jeszcze linę mamy od razu, to też troszkę pomocna dłoń z ich strony, ale niestety kapa więcej nie mamy. Kapa więcej nie mamy. Teraz tak, ja tu muszę szybko usunąć coś, kurde, z komptra, because miejsce na dysku mi się kończy i zaraz mi się wyłączy nagrywanie, ale mniejsza o to. Dobra, miejsce już mamy zrobione i teraz, kurczę, teraz się pisało sell 5 rat. Się dostawało pieniążki, mamy 15 jeepsów. 15 jeepsów chyba starczyło na sabry, z tego co kojarzę. Także my sobie weźmiemy tą saberkę. Hi, tradę? Dobrze pamiętam, że saberkę? Czy to rapier? Nie, saberka od 15, był rapier do 25, saberka była od 25, rapier od 15. To nie, my nie będziemy tracić tych naszych wspaniałych giepsów początkowych. No ogółem, jakbyście chcieli sobie zrobić tego The Rookie Guard Questa, to ogółem jest to fajna zabawa. Dostaje się no, jakieś tam przedmioty początkowe, nie? No i co? Bierzemy sobie tego kamulca. Idziemy, nie? Załadujemy te katapulty. You have to wait few minutes. No okej, będziemy czekać parę minut, nie? I teraz tak, w questie mamy, że musimy Norma's Bar, Obi's Shop albo Academy to find a catapult. Tu mamy normę, więc tutaj będziemy mogli sobie. O kurde ty. To jest domek czyjś? Nie, już myślałem, że domek dodali na tego. Mamy katapultę i ładujemy sobie tutaj, dostajemy 5 expa. Piękne, piękne. Kurczę, piękne wspomnienia wracają teraz, jak się tu znalazłem, naprawdę. Dobra. One of the catapults, one more to go, czyli musimy dwie katapulty, dwie, tyle sztuk musimy załadować. Katapult. No i co? No idziemy sobie dalej. Odrobimy sobie tego questa. Oracle, The Oracle. Kurde. Drodzy Państwo, przecież to były takie czasy. W ogóle kto pamięta te czasy, że były kolejki żeby z NPC-ami zagadać. Pamiętam, kiedyś tutaj parę osób stało i czekało, żeby po prostu wyjść z Rookgaardu, nie? To były piękne czasy. No ale dobra, teraz piszemy he mission. Have you loaded at least two catapults? Yes. No i mamy zrobionego questa. Dostaliśmy Studded Shielda z tego, co widzę. Yes. If you run to go to full. Mamy zabić 5 ratów, ok. No to idziemy pozabijać te raty. I teraz niech mi ktoś. Teraz kolejne pytanie do was. Kolejne pytanie. Jak grając pierwszy raz w Tibie, jak długo się męczyliście, żeby wejść na drabinę? Bo mi to chyba zajęło z dobre 10 minut. Ten jeden tutaj pikselek trzeba było kliknąć, nie? Prawy róg dolny drabiny, żeby wejść do góry. To były czasy, jak drabina pokonywała gracza, nie? No dobra, no tu już jesteśmy w tych pamiętnych kanałach. Też, kurde, ludzie wkurzali z tym mostem. Kiedyś nie chcieli, nie wiem, naprawdę kiedyś to były czasy, się traciło po 15 minut, żeby na przykład wrócić po prostu z tych kanałów, bo ktoś cały czas się bawił tą dźwignią. Nie dało się wrócić. Natomiast my tu już staramy się wykonać questa. Kolejnego, The Rookie Guard. Fajnie, że oni coś takiego dodali w ogóle na Rookgaarda. Kiedyś tam. Była to fajna odskocznia od tego po prostu takiej czystej grindery. Chociaż ta grindera też miała taki ten. Coś było w tej grinderze. No ale tu jak widzicie, no to już 15 expa za rata się na początku dostaje, no to to jest troszkę Troszkę dużo, no jakby kurczę dało się całkowicie tego z X, Exp Generator wyłączyć. Na przykład taki tryb Iron Man czy Hardcore czy coś takiego. Jakby dodali do Tibii, też podejrzewam, że dużo osób by wróciło. Tak samo by podejrzewam, żeby wrócili, jakby po prostu dodali Old School Tibia tak zwane, nie? Tak jak zrobili z RuneScape'em, nie wiem, czy kiedyś ktoś z was grał, że wprowadzili te serwery Oldscape. Old School w sensie, przepraszam, i na tych old schoolowych serwerach gra więcej osób, więc ogółem teraz jest taki ten boom do powrotu tych retro czasów, no nie wiem, patrzmy, no ten chociażby tak jak wspomniałem, Old School RuneScape, World of Warcraft, Classic serwery. Nie wiem, czy ktoś kiedyś z was grał w grę Maple Story, ale też jest zapowiedziany powrót do tych starszych czasów gry Maple Story, więc to jakoś jest powrót na to retro, nie? Więc tak samo jak możecie zauważyć, te wszystkie gry jakieś, przykładowo GTA odświeżony remaster, jakieś Age of Empires remaster, wszystko wraca do tych jakby starszych czasów, żeby przyciągnąć tego klienta, żeby był popyt na tę grę. Jakby podejrzewam, jakby Tibia to zrobiła, to również by skoczyło do góry im, może nie tyle, że popularność, to na pewno by im skoczyło do góry liczba osób online, co za tym idzie, no więcej osób by kupiło paka, więcej osób by wydało pieniążki i więcej pieniążków Cipsoft by też zarobił, nie? No ale może kiedyś się doczekamy tych retro serwerów tibijskich. Mamy 5 na 5 zabitych, zarąbiście, zajebioza. O i teraz kurwa to było to, tu się kurwa klikało, żeby wyjść. Teraz my tu już zgasimy pochodnie, żeby nie tracić. Tak, to trzeba by Graphics, Effects, Ambient Light, Level Separator. Nie, to nie ma, nie uda się takiej kurwa, za przeproszeniem, ciemnoty jak kiedyś ustawić w Tibijce chyba. High trade. A my tu sprzedamy te 4 raty. Mamy 33 golda. Postaram się zrobić wszystkie te starsze questy też. Taka nostalgiczna podróż przez Rookgaard. Zrobimy sobie właśnie The Rookie Guarda. Podzielimy sobie to też na parę odcinków, żeby nie było... O, Sabra, ja chciałem kupować Sabrę. No widzicie. Podzielimy sobie to na parę odcinków, żeby też nie robić z tego nie wiadomo jak długiego odcinka po prostu. No i co? Weźmiemy sobie kolejnego questa, chyba że już go dostaliśmy. A tak jest, Home Briefed. Do Lily, Southwest from town for another mission. Lily chyba tu była, tak, Lily Potion Shop.
Także, no co ja wam mogę powiedzieć, no. Tyle, można powiedzieć, kroków, co się zrobiło na Rookgaardzie. To ja nie wiem, czy w swoim prawdziwym życiu tyle kroków zrobiłem, nie? Nie no, oczywiście śmieję się, ale tyle czasu, co tu się spędziło. Pamiętam kiedyś na tych bugach tutaj pod Aldi. Shopem, tak? To był Aldi? Chyba tak. To się tu schodziło, tu się szło na dół, na dół, tu, na dół. Tu pamiętam, zszedłem i nie miałem liny. I ugrzęzłem i musiałem zrobić <laughs> nową postać. Oj, nawet nie wiedziałem, gdzie to jest. Kogoś prosiłem o pomoc, czy żeby mi zropował, tak jakby to ująć. Ale no nie pamiętałem, gdzie się zgubiłem, nie? I po prostu, no zrobiłem nową postać, no bo co, dziecko wtedy byłem, z 9 lat miałem 10, to były takie stare czasy. No nie wiem, może przesadziłem, że z 9, 10, ale tak 11, 12, coś ten deseń. 7 lat się chyba miało, jak się szło do pierwszej klasy, a to było trzecia, czwarta, no 9-10 lat, 11 max, jak zacząłem grać w Tibie, nie? I teraz tutaj się wychodziło, pamiętam, o, level separator się odpalił. No to w sumie jest taki, kurczę, klimat. Ale zmniejszymy to sobie, ten level separator jednak. Na takie 20%. O, Clouds and Indoor Effect. To odpalimy. Teraz tak, no tutaj wiadomo, no to jest ta nowsza wersja Tibii, jakby już prowadzą za rączkę, to jest troszkę ułatwione. To wszystko musimy się udać do Hyacinth Little House'a. On jest bodajże tutaj, tak, dokładnie. I tutaj fajny pierścionek, pamiętam, z tego się dostawało, z tego questa, który zwiększał nam regenerację życia po prostu na Rookgaardzie, w sensie na Rookgaardzie, na postaci, która nie ma klasy, nie? Teraz piszemy hi mission herbs, jednak muszę napisać. Hi. Yes. Yes, I want your reward. O, another present for me, yes. No jest ten ring, nie? On niby 22K, ale to wiadomo, to jest bardziej taka wartość kolekcjonerska. O, it will boost your health regeneration when you are not hungry. Czyli jak jesteśmy najedzeni, to wtedy możemy po prostu założyć pierścień i mamy zwiększoną regenerację HP, nie? Więc fajne po prostu urozmaicenie takie. Zjemy jagódki w drodze do miasta.
I teraz tak, zobaczymy sobie quest loga. Tak, mamy zachować potiony, jak będziemy mieli na low będziemy low levelu na low healthcie, no i mamy wrócić do Vaskalira. Ogólnie ten Vaskalir, nazwa tego NPC, strasznie mi się kojarzy z Vesemir po prostu, z Wiedźminem. Też bym w sumie, kurczę, zrobiłbym sobie takiego runa przez Wiedźmina. Od pierwszego Wiedźmina do trzeciego. Wiecie, tak po prostu wszystko, całą grę przejść od samego początku. Nawet mam gdzieś tą starą pierwszą wersję. O, kolejny Ryan Rookstayer. Hello, my friend. Help. No, mamy się zakraść do Tarantula Lair. No to zrobimy to, nie? Chociaż podejrzewam, że inaczej sobie to też rozegramy teraz. Odpuścimy sobie teraz tego questa. Chyba? Tak, odpuścimy sobie go. Pójdziemy, zobaczymy, czy będzie Smalax zrespiony jeszcze. Podejrzewam, że będzie, bo to jednak Rookgaard już jest opuszczony. Tak tutaj tylko ci, co grają na rooku to są i też nie potrzebują tego Smalaxa brać. No chyba, że im się chce przejść, nie? Także my sobie zdobędziemy tego Smalaxa, wymienimy go sobie na pika, żeby móc później zdobyć klucz na Chain Armor Questa. Teraz my sobie tutaj już to po prostu ustawimy się na full defense mode'a. Przejdziemy po prostu przez te jaskinie, nie będziemy nic bić, bo nie chcę za bardzo expa teraz wbijać. No i będziemy zaraz... O, Young Trolle. Też kurczę, czy to jest taka bestiarka na Young Troll? Nie ma, ale jest chyba tam taki Troll Guardian, coś takiego tutaj, że trzeba ich parę sztuk chyba zabić i one na mainlandzie się respią podczas rajdów, na przykład na Tais Trollów i wtedy one się pojawiają tam po parę sztuk, żeby i się liczą do bestiarki, więc też jakbyście chcieli sobie robić takiego runa zdobycia wszystkich bestiarek, czy większości bestiarek, to też jest fajna opcja, jakbyście sobie właśnie wyszli na Rookgaard i zrobili sobie tą bestiarkę tych trolli, nie? Wtedy będziecie mieli spokój z tym już na mainie, no ale to wiadomo, to jest taki po prostu myczek na przyszłość, nie? To nie ma co, natomiast my tu już jesteśmy w tej jaskini orków. Miejmy nadzieję, że za bardzo nas tutaj nie poturbują, chociaż no mamy te small potiony, nie? No to moglibyśmy je zużyć w razie W, jakbyśmy się... Troszkę by nas za bardzo pociorały, nie? Te orczy. Box, o jest Smalax, jest Smalax. I pyk. I wychodzimy. A kurde, biją. Ała.
Także będziemy mieli już pika do wzięcia. My też sobie później zarobimy jakiś pitos, pieniążki sobie zarobimy i po prostu zrobimy też Chain Armor Questa bez deski, więc będziemy potrzebowali tam Katana Room Questa też bym zrobił tutaj. Kurczę, jest parę questów takich fajnych, które może by tu zrobić. Ja też jest to postać założona na moim głównym koncie, gdzie mam premium account, więc można by zdobyć Studded Legi, oddając questa, znaczy questa herby, tam ten kwiatka z Wasp Towera tam. Chyba że już tego Wasp Towera tutaj nie mam, bo ten Rookgaard też trochę się zmienił, tam ta lewa strona. No ale co, idziemy, oddamy sobie tutaj, albo zrobimy jeszcze teraz tego questa do Rookgaarda. I co, no i pierwszy odcinek zakończymy, żeby to też nie przedłużać, zrobimy sobie z tego takie, no nie wiem, parę odcinków z tego sobie zrobimy, takich luźnych. Kto wie, taki nostalgiczny powrót. Możecie dawać znać w komentarzu, czy po prostu jakie były wasze odczucia pierwszy raz, jak się na przykład zalogowaliście na Rookgaard, albo jak pierwszy raz wyszliście, jak bardzo was to przytłoczyło, czy przytłoczyło, czy nie przytłoczyło. No tak jak mówiłem już wcześniej, ten świat się troszkę zmienił, tibijski. Ten Rookgaard już też nie jest takim Rookgaardem, jak był kiedyś. Natomiast my sobie tutaj już powoli idziemy. Idziemy head up the little ramp to the southwest i my chyba musimy iść do góry, tak. Walk to the north and down the stairs to reach the Tarantula's Lair. No i tak, Tarantula Lair jest tutaj Spider Lair, chyba. O to im chodzi. No, także my tutaj sobie zrobimy tego questika jeszcze, to jest piąte zadanie. Bodajże w tym questie było 6-7 zadań, albo 8, albo w sumie nawet więcej. Nie pamiętam. Raz to zrobiłem jakiś czas temu, taki powrót sobie zrobiłem też do... Ja chciałem, zanim tu z wszystkim ruszyłem, miałem plan zrobić sobie taką serię Fats to Pats ekiem, wychodząc właśnie przez Rookgaard na mainland. No ale to tak jakoś się zatraciłem w tym wszystkim i straciłem wenę na to. Szczególnie, że ta seria Fats to Pats jest, no nie oszukujmy się, jakbyście chciało coś takiego zrobić, to trzeba praktycznie cały czas siedzieć na Gloomwolfach, nie? I to jest coś takiego, co no nie za bardzo mi siedzi, tak w jednym miejscu katować te pieniądze. Ewentualnie no to jeszcze z tym Yalahar teraz dodali, że można na faku się tam dostać, więc coś w tym jest, jest potencjał w tej, może być potencjał w tej serii, aczkolwiek no Na ten moment tego u siebie nie widzę, jakby jest to nie jest aż tak interesujący content, podejrzewam, chociaż Tibia też nie jest. A, nie no, Tibia, żartuję, Tibia jest najbardziej ekscytującą grą na świecie. Ale reasumując, no tu już jesteśmy. Remember that you have to acquire a web sample for Vaskalir, you shall not leave this cave without it. No dobra, no to nie opuścimy tej jaskini bez Spiderweb sampla. A więc tak, my tu już jesteśmy, jest jajo, Greasy Stone. Dotknęliśmy, jesteśmy niewidzialni. Teraz wchodzimy tutaj. Jesteśmy niewidzialni i nie ma naszego zapachu, także widzicie, Spider Queen tu jest. Ciekawe, czy ją się da zabić. Natomiast my tu szybko biegniemy. Quest log has been updated. You retrieved some of the Spider Queen's web. Return to Vescalir. I mamy się nie dać złapać jej. No dobra, przeszliśmy jakimś tutaj pelerynę niewidkę od Harry'ego Pottera pożyczyliśmy sobie. No i tak. Idziemy i wychodzimy sobie z tej jaskini, idziemy oddać questa, wymienimy sobie Small Axa na Pickaxa. No i już będziemy mieli coś tam rozpoczęte w tym naszej nostalgicznej serii przez Rookgaard, nie? No i teraz nie wiem, czy coś robić, czy będę coś dalej robił z tą postacią, jak na przykład skończę serię Rookgaarda, czy na przykład nie będę robił, no nie wiem, zobaczymy, może coś, jakiś pomysł mi wpadnie na tą postać jeszcze. Póki co nie ma co się za bardzo zastanawiać. Jest content na Rookgaard, content robiony na Rookgaardzie, więc damy radę. Szkoda, że to przez tę jaskinię się tak długo idzie. Ale cóż, no, damy radę, nie? To jak nie my. I teraz tak, tu już zostały nam chyba dwa poziomy do wyjścia. Dobra, zbijemy tego. Spidery 3 chyba. Albo nie, odpuścimy sobie. Nie będziemy tutaj expić za bardzo. No więc tak, no. Co mogę wam tu jeszcze więcej powiedzieć? Nostalgia, wspaniałe czasy, wspomnienia wracają. Pamiętam kiedyś, no te pierwsze postacie, jak się wychodziło. Nie wiem, ja coś miałem, że ja przez chyba do szóstego coś piłem, jakieś snake'i, bugi. Jak zdobyłem ekwipunek i później właśnie od szóstego do ósmego levelu siedziałem na ratach. Pamiętam, wbijałem dwa levele na ratach pod LD, żeby wyjść z roka mając około 1,5K golda, nie? Żeby mieć tak na taki ekwipunek na start. Co z tego, że później się wychodziło z roka i tak naprawdę się to 1,5K robiło 4 razy szybciej.
Bo jednak się wybierało tą klasę i jednak biło się te wszystkie potwory mocniej, szybciej się je zabijało, szybciej się lociło pieniążka, no i tak to było, ale młody ja stwierdził, że on musi 1,5K zarobić po prostu na Rookgaardzie. No i tak robiłem. No i byłem głupi. Młody i głupi. Teraz jestem stary i głupi. Ale dobra. Idziemy sobie, najpierw pójdziemy sobie tutaj do Aldi. Oddamy sobie pickaxa, znaczy Smalaxa, weźmiemy pickaxa. Będziemy mogli wtedy zdobyć klucz do Chain Armor Questa. Następnie przebiegniemy sobie przez może Cardin Sworda jeszcze zdobędziemy. Hi. Small Axe. O, i git. Splendid, here. Take your pickaxe. Mamy pika. Natomiast my teraz idziemy do Vaskalira, aka Vesemira. No i co? Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za odbiór moich materiałów. Zapraszam wszystkich do zostawienia komentarza, lajka, suba. I jesteśmy już u Vaskalira. Piszemy hi. Zrobiliśmy zadanie. Jest. Dostaliśmy od niego nowy armor. Nie będziemy śmiecić. Podniesiemy, tu wyrzuciliśmy to wcześniej na ziemię. My natomiast podejdziemy jeszcze tutaj szybko do sklepu Obi. Wyrzucimy tutaj tego kluba. Wyrzucimy doblet. No i co? Żegnając się, zapraszam jeszcze raz was serdecznie do zostawienia czegoś po sobie w tym filmie, jakiś komentarz miły, albo czy po prostu jakieś wasze przemyślenia, jak się czuliście pierwszy raz grając w Tibie. No i co? Widzimy się już niedługo w następnym odcinku. No i kurwa tibijskie elo.